Siemaneczko, ostatnio na fali jest temat platform, pedałów platformowych, które są podstawą tak naprawdę do komfortowego jeżdżenia bez obawy, że nie wypniemy się ze spedów, czy przede wszystkim nie spadniemy z pedału, bo jak wiadomo platformówki mają piny. Mamy dzisiaj na rynku pedały różnej maści. W dzisiejszym odcinku skupimy się na tym, co wybrać. Czy to będzie pedał nylonowy, czy to będzie pedał platformowy wykonany z aluminium. Oczywiście jedno i drugie ma swoje wady i zalety. Ja postaram się opowiedzieć o nich dzisiaj w taki sposób, żeby to było w miarę zjadliwe i no faktycznie gdzieś tam ten mój experience taki prywatny został w odpowiedni sposób przekazany. W związku z tym, że w swoim serwisie nie prowadzę sprzedaży akcesoriów rowerowych i tego typu części, zademonstruję Wam na kilku swoich własnych platformówkach przykład tego, co warto wybrać, co nie. Zrobimy sobie za chwilkę również próbę taką, nazwijmy to obciążeniową, dwóch typów platform. Wśród tych platformówek, jak zobaczycie, pojawiają nam się tutaj buklosy, czyli produkt, który jest kupiony na platformie zakupowej AliExpress. To jest produkt, który tak naprawdę współdzieli tą konstrukcję z platformami Meroca, nie wiem czy kojarzycie. A podsumowując to wszystko, no to to są nic innego jak powiedzmy pedały, które próbują troszeczkę naśladować kranki. Także mamy tutaj produkt, który już nam znajomo wygląda. Mamy też Kellysa Flata, którego polecam, to jest platformówka, co prawda na zwykłych łożyskach kulkowych, ale są one po prostu no, nie do zajeżdżenia, podobnie jak Dartmory Steamy, które też na pewno znacie. Mamy Radwika, który był akurat kupiony z Brakulaku któregoś razu w sieci Martes Sport. Był atrakcyjny wagowo, fajnie wyglądał, pasował mi do czerwonego roweru, czemu nie? No i mamy oczywiście DMR-y Volty, które są po prostu no, nieśmiertelne. Są to pancerne platformówki, swoją drogą dosyć drogie, także no, widzimy, jak to wygląda. Czarne platformy, które tutaj widzicie, czyli DMR-y i Kellisy, to są takie typowe platformówki na bardzo trudne warunki, gdzie wiemy, że będziemy tłuc tymi platformami nie wiadomo o co i to aluminium, gruba, duża konstrukcja aluminiowa musi po prostu nam wytrzymać. Natomiast te typy pedałów, które tutaj mamy, no to są platformóweczki, które na pewno zniosą troszeczkę mniej, ale za chwilkę właśnie przejdziemy sobie do takiego prostego, banalnego testu, który pokaże Wam, jak zachowuje się takie aluminium, jak zachowuje się taki nylon. Zanim jednak poddamy próbie nasze platformy, ja przypomnę, że celem naszego kanału do końca roku jest osiągnięcie liczby 1000 subskrypcji. Zatem jeżeli podobają Wam się treści na tym kanale, zapraszam do subskrybowania. Przejdziemy sobie teraz płynnie do takiej prostej, zwykłej próby obciążeniowej. To, co będziemy chcieli osiągnąć w tym teście, to oczywiście jest wykazanie tego, jak pracuje taka platforma. Teraz przykładowo moja dłoń będzie robiła sobie za stopę. Nasza stopa, niezależnie od tego, jaki but założymy, czy będzie to but z grubą podeszwą, sztywną podeszwą, płaską podeszwą, on zawsze i tak będzie nieco pracował. Te siły, które będą się tutaj nierówno rozkładały, a wiadomo, że oś stoi nam tutaj na środku, W związku z czym ona będzie praktycznie nieruchoma. Będą te siły musiały sobie gdzieś pójść. Tutaj ten wektor, kierunek będzie nam wskazywał na dół, czyli te listki będą musiały się po prostu odgiąć. I w przypadku platform aluminiowych takie zjawisko może po prostu nie mieć miejsca. Jeżeli ma, no to w jakiś sposób absolutnie niedostrzegalny ludzkim okiem. Natomiast taka platforma nylonowa tego typu, ona zadziała nam troszeczkę inaczej. Dobra, zaczynamy. Jak sami widzicie, ruch na takiej platformie jest no praktycznie niemożliwy. Ja tutaj ciągnąłem wręcz cały stół za sobą i nic się tak naprawdę nie działo. Za chwilkę zobaczycie, jak zachowuje się taka platforma nylonowa. Tutaj ja używałem całej siły, praktycznie się odchylałem do tyłu, żeby pociągnąć cokolwiek tą platformę, ona praktycznie się nie ruszała. No i dobra, sami widzieliście, że nylon zaczął nam tutaj pracować. I on dzięki tej pracy tak naprawdę sprawia, że ta platforma jest nieco bardziej, ja to nazywam organicznością. Ona się zupełnie inaczej układa, jeżeli nasza stopa zaczyna sobie pracować, nylon reaguje razem z podeszwą tak naprawdę, bo pomiędzy naszą stopą a platformą jest przecież podeszwa. Sprężystość tej platformy nylonowej tak na dobrą sprawę jest bardzo dużym plusem, ponieważ w momencie, gdy próbuje platforma zareagować na ugięcie naszej stopy, ta konstrukcja nylonowa zaczyna nam napierać w drugą stronę. No wiadomo, sprężyna każda wciśnięta próbuje wrócić na swoje miejsce, podobnie ta konstrukcja będzie się zachowywała pod naszą stopą. No i z automatu mamy też troszeczkę fajniejszy docisk pinami. Platforma sztywna, tego typu, ona tak nie zareaguje niestety. Ona będzie próbowała się siłować ze zgięciem naszej nogi. Może to sprawić pewien dyskomfort w momencie, gdy faktycznie nie będziemy, powiedzmy, mieli na nogach jakichś grubych five tenów, które mają twardą, grubą podeszwę. Może to doprowadzić do tego, że po prostu te stopy będą bolały nawet wręcz. No i co jest najważniejsze, tego typu platformówka nie będzie w żaden sposób odbierała energii. No i tutaj przechodzimy do clou całego tego programu, ponieważ te radwiki, które tutaj widzicie, to są radwiki, których już nie używam właśnie z wiadomych względów. Te platformy któregoś razu po prostu nie odebrały takiej energii. W związku z tym, że są dodatkowo jeszcze mocno wycieniowane, no to tutaj niestety niewiele z nich zostało. To na bank by się nie zdarzyło z platformą nylonową, bo ona po prostu by zapracowała. I to jest takie proste porównanie, jak zachowują się pod nogą te platformy. W zasadzie to, jeżeli chodzi o te platformówki z AliExpress, to jest jeszcze inna strona medalu. Tutaj zaraz płynnie sobie przeskoczymy do naszego bałaganu serwisowego.
No i proszę bardzo. Tutaj te platformóweczki już jeżdżą jakiś czas. Tutaj obok mamy wspomniane aluminiowe Dartmory Steam na zwykłych łożyskach, też moim zdaniem pancerne platformy i bardzo, bardzo wdzięczne. No wracając do tych platform, no mamy tutaj po prostu Bucklosa, czyli coś, co podzieliło się wizerunkiem z Meroką, ale mamy też tutaj i rzeczoną Merokę. Jest i ona. To jest ten sam pedał platformowy, również nylonowy i też się trzyma. W zasadzie tutaj nie można mu nic zarzucić, nawet bym powiedział, że nie są wyczuwalne żadne jakieś większe luzy. Mamy natomiast też tutaj taki przypadek w tym nerdzie, gdzie są pedały troszeczkę droższe, nylonowe, marki Look. No i tutaj już coś jest wyczuwalne. Ja nawet nie chcę szacować, ile te Looki kosztowały. Natomiast przykładowo, tego typu platformówki możecie kupić na platformie AliExpress przy dobrych wiatrach, naprawdę, jak już zbierzecie wszelkie możliwe promocje do kupy, jeszcze zniżycie sobie tą cenę jakimiś monetami, będziecie próbowali wykorzystać jakieś kody rabatowe, to można upolować naprawdę za 30 zł nawet. Natomiast te Looki, no mówię, nie chcę celować nawet za bardzo w ich cenę. Może sobie gdzieś to wygoogluję, może przy montażu dorzucę cenę tych pedałów. Ale jeżeli chodzi o samą wartość tych pedałów, no to faktycznie te Meroki czy Bucklosy robią no, dużą robotę. Ja jakiś czas temu natknąłem się na jakąś tam reklamę w ogóle już wcześniej wspomnianej marki dużej, gdzie właśnie mówiono o tym, jakie to nie są zajebiste te pedały i w ogóle co tylko. I tam bardzo dużo osób się właśnie wypowiedziała, że te wszystkie, no dokładnie chodzi o markę Crank Brothers, tak? Te wszystkie pedały cranki, no one tak na dobrą sprawę no nie są jakieś super zjawiskowo lepsze od tych pedałów i to jest też dowód na to, jak bardzo mocno w dzisiejszych czasach producenci potrafią nagiąć rzeczywistość. Można powiedzieć samym logotypem bez mała, bo funkcjonalność pozostaje bardzo, bardzo podobna. I tym miłym akcentem żegnam się z Wami. Do zobaczenia.